Drodzy parafianie i wszyscy mili goście, którzy w czasie świątecznym przebywacie na terenie naszej miejscowości, naszej parafii pod wezwaniem Matki Bożej Częstochowskiej w Żabnicy. Przeżywamy czas Wielkanocy. Przeżyliśmy święte Triduum Paschalne i wchodzimy w przeżywanie radości zmartwychwstania. Jest to niewątpliwa radość dla wszystkich ludzi wierzących, którzy wierzą Chrystusowi, którzy w czasie Wielkiego Postu skorzystali z rekolekcji, którzy przystąpili do sakramentu pokuty, którzy przeżywają po chrześcijańsku te święte dni. Wszystkim Wam pragnę życzyć radosnych świąt wielkanocnych, radości, która wypływa z faktu zmartwychwstania naszego Pana Jezusa Chrystusa. I życzę Wam odwagi w wyznawaniu wiary w dzisiejszych jakże trudnych czasach. Odwagi wyznawania swojej wiary w miejscu zamieszkania, w swoich zakładach pracy, w szkole, wszędzie, gdziekolwiek będziecie przebywać. Szczęść Boże na czas wielkanocnych świąt.